No cześć i witajcie w sześćdziesiątym piątym odcinku z serii Serwer A... Cześć i witajcie, z tej strony Kudłaty i przybywam do was z sześćdziesiątym piątym odcinkiem z serii Survival na modach i oczywiście idziemy na ognistą zabawę z wielkim Urgastem, ale zanim do niego dojdziemy, musimy załatwić innych piekielnych gagatków. Skąd tu się ta dziura wzięła? O wy dziady, pułapkę na mnie zostawiliście. No i został nam tutaj ostatni dziad, tylko czy ja go tutaj stąd dosięgnę? Zdechłeś? A dobra, zdechnął. Ej, czy teraz to wszystko się spali? Eee, nie chciałbym, żeby to wszystko poszło z dymem. Pożar mniej więcej ogarnięty. Tak sobie pomyślałem, czy go przypadkiem nie zostawić, ale jednak stwierdzam, że nie chcę, żeby to wszystko tutaj zajęło się ogniem, bo jeszcze się zamuli tutaj ten boss i <laughs> będzie problem i będę musiał szukać innej takiej twierdzy, a chyba nie mam na to ochoty. Ty dziadu jeden. Ło, jakie te strzały poleciały mi przed nosem. Z nimi jest coś nie tak, bo oni się dziwnie zacinają. Czy coś się kuźwa zepsuło? No chodź dziadu, chciałbyś wybuchnąć mi na ryj. Nie ze mną te numery. Czy ja tak dosięgnę? Dobra, tutaj jeden spawner out. Ten stoi i się na mnie patrzy, więc sami do niego podejdziemy. No cześć, dziadu jeden. <laughs> Sam się podpalił. Niech ci będzie. Nie będę marnować na nich czasu i sobie od razu tak tutaj wlecę. Mamy wodę, bardzo dobrze, akurat tutaj mi się przydała, żeby się ugasić. I każde pięterka raczej wyglądają bardzo podobnie, więc nie ma sensu, żebym na każdym piętrze siedział nie wiadomo jak długo. Już ja pierdzielę, ile was tutaj nawaliło. Kolejne zamknięte drzwi, ale oczywiście pójdziemy sobie skrótem, bo nie wiem jak mam otworzyć. Akurat ten sposób. Co ci się stało? Dobra. Te można otworzyć? Dobra, otworzyły się. Nie wiem, czy dobrze idę, ale zdaje mi się, że każda strona powinna mnie dobrze przepuścić. Aha, to jest chyba taki labirynt i trzeba go jakoś przejść, czy nie bardzo? Dobra, tam się to rozwaliło. Chodźmy tak. Kuźwa! Ale w taki sposób, żebym ja mógł stąd wyjść, żeby mnie to przypadkiem nie zamknęło tutaj na zawsze. Rozwalamy tak, rozwalamy tak. Tu i szybko tu. Dobra, udało się przejść przez te dziwne coś. Tam nie idziemy. Na szybko możemy sobie zabić szkielety, ale wy nic ciekawego i tak mi nie dajecie. Kolejne blazy, dziady jedne. Trzeba też jak najszybciej ten spawner roz-, rozdupczyć. Uuu, tak chcieliście mi ten spawner zamknąć? Nie ze mną te numery. Co ty celujesz, dziadu? Te moby tutaj są jakieś zbagowane. Co jest kuźwa z nimi nie tak? O kurde. Tutaj mamy zupełnie co innego. Coś to robi?
Do czego te dźwignie? Eee, co? One coś otwierają? Tak to chyba wygląda. Nie wiem, a otwórzmy wszystkie i zobaczę, czy coś w ogóle to nam da. Hej, co to jest? O kurde. To idzie cały czas na dół. Aha, to bardziej wygląda na coś takiego, że jakby jak ten prąd idzie, to ja muszę później to w odpowiednim miejscu znowu kliknąć chyba. Szczerze mówiąc, yy, nie chce mi się z tym bawić, bo to chyba w ogóle nic nie daje. Co to kuźwa jest za magazyn? Włączyłem Minecrafta jeszcze raz, posprawdzałem wszystkie ustawienia i mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze, bo mam wrażenie, że te moby w jakiś dziwny sposób się zepsuły. Do czego to służy? Aha, ty po prostu wepchał redstone'a do środka. A co w ogóle tam w środku jest? O kuźwa, co to jest za blok? Może to coś uruchomi się? O kurde! Co się właśnie odwaliło? Łoż kuźwa! No nie powiem, to coś dziwnego mnie naprawdę zaskoczyło, a już się cieszyłem, że będę mógł sobie zebrać bloki diamentów. A tutaj dupa. Aha, czyli tyle jeszcze tutaj jest różnych pomieszczeń. I te gasty tak dziwnie latają i te moby. Nie wiem, coś się kuźwa chyba zepsuło z modami, że te moby tak dziwnie się poruszają. Dobra, zostały tu jeszcze jakieś badzionki. Tutaj gdzieś jeden krzyczał na mnie. Mamy kolejne takie badziewie i spróbujemy to zrobić inaczej. Konkretnie, od razu jak się pojawią diamenty, spróbuję je wykopać. Yy. Tutaj? Aha, tutaj widzę, że źle to się wygenerowało, bo jednego pistona brakuje. Wkładamy to tak. Bierzemy od razu kilof do rączki. Tak, tak. Nie można. To jest właśnie w taki sposób zrobione. Wy dziady jedne. Wybuchło, podpaliło mnie i sobie uciekło. Dobra. Idziemy teraz jeszcze wyżej. I według tutaj tego rozłożenia jesteśmy już na dachu. I gdzie jest ten boss?
A, to sobie wezmę, bo nie wiem, co to jest. Ale może coś będzie można z tego zrobić. Z tej strony nie ma. Skoczmy sobie jeszcze... <gasps> Oż kuźwa! Tylko chciałem podskoczyć. Gdzie to wpadło? Kuźwa. Czemu to odpaliłeś? Co to robi? Bo ja nie wiem. Nienormalny jesteś? A, to jest tylko zwykły balkon. Jaki ty masz ryj paskudny, idź się schowaj. Pioruny? A co jeśli... Aha. Przecież ja nie mogę rzucać itemku, bo od razu do mnie lecą. A co jeśli muszę wszystkie cztery uruchomić w tym samym czasie? Coś zaczęło grać. Ale co kuźwa gra? To zaczęło grać. O kurde. Ale to wybuchnie, czy... Gdzie jesteś, dziadu? Dostajesz obrażenia? Coś dostał. Ale jak działa to? Lubisz to. Co to są za łzy? I one wybuchają, o kuźwa. O kurde, co się właśnie stało? W ogóle całkowitym przypadkiem mi się to włączyło. Wejdźmy na to. Dobra, jest. Inne gasty też umierają w promieniu tego promienia. O, ale obrażenia dostaję ładne. Ja mam wrażenie, że moje strzały odbija. O kurde, jeszcze jakieś enchantowane gówna wyszły. Paszą wąt, paszą wąt. Dobra, możemy odpalać. No chodź tu, no chodź tu. Dostał obrażenia czy nie dostał? A, chyba był za daleko, mi się zdaje. Kurde. Dobra, teraz dostaję obrażenia. Ale strasznie małe, bo łuk mam słaby. Te życie pomału mu odrasta. To jest gotowe, tylko niestety on nie chce do mnie podlecieć, a te życie mu odrasta. Dobra, jest. Odpalamy. Tak, dostawaj obrażenia. A spróbuję podlecieć do niego i zobaczyć, czy mogę go uderzyć yy, z miecza. Bo to też jest ciekawe. Oż kuźwa, ten twój ryj to wiesz. Płacz, płacz, płacz. A, pusty jesteś w środku, okej. Nie dostajesz obrażeń od tego. <laughs> Jak to fajnie wygląda, jak się do góry patrzy dziad jeden. Kuźwa kolejnych zespałnił, ale odpalamy to szybko.
No i bardzo dobrze. Czyli już mamy połowę życia z głowy. Jeszcze trochę z łuku go zaatakuję. Mniejsze pół już. A, chciałbyś. Ostatnie małe dziadówy. Ej, tutaj ogólnie latają te zwykłe gasty. Znaczy ten zwykły rozmiar. Jesteś tu, jesteś. Od... Odpalaj się. <gasps> O nie, redstone się zniszczył. Yy, nie ma redstone'a? Kurde, ale mnie załatwili. Cały czas było dobrze. Dawaj mi redstone'a. Ej, już go w sumie bym mógł dobić z łuku, bo dostaję fajne obrażenia. Co się na mnie patrzycie? <gasps> Ale bym kuźwa spadł. Podejdź bliżej, podejdź bliżej. Jest. Mamy to. Nie mamy. O, tutaj mamy gotowy. Dobra. Skoro mamy pod ręką, to czemu nie? No i dziad zabity. E, dostałem osiągnięcie. A gdzie jest główka? A dobra. Pojawiła się skrzynia na środku. To dobry pomysł, że skrzynka się pojawiła, bo inaczej itemki gdzieś by wpadły do ognia albo gdzieś na dół. I byłby problem. E, gdzie ten gast zniknął? Carminite. Coś mi ta nazwa mówi, ale nie wiem od czego to jest. E, jakieś miksturki oraz sama głowa. Czy ja to mogę wypić? E, nie bardzo. O kurde, animowana ona jest. To można z tego fajne trofeum zrobić, ponieważ konkretnie mam na myśli, że postawimy to tak. To teraz można zniszczyć i po prostu mamy latającego gasta gdzieś. Ale jazda. Więc w takim razie obstawiam, że na głowie też będą macki się poruszać. Nie. <laughs> Ale z tymi oczami. <laughs> Kudłaty jest smutny. Te macki wyglądają jak moje włosy, jak białe dredy. I do naszej kolekcji główek bossów jedynie brakuje nam głowy Królowej Lodu. I ona jest bardziej takim jakby ostatecznym bossem, ale też nie do końca, ponieważ mamy jeszcze poza Królową Śniegu jeszcze takie dwa inne miejsca, które także zwiedzimy sobie na odcinkach. Ale generalnie sobie myślę, że już od następnego odcinka wrócimy sobie na chwilę do normalnego świata, żeby tam trochę sobie pobudować i potem wrócimy do Twilight Forest, żeby oczywiście zakończyć podróż w tym wymiarze. I teraz takie pytanie, czemu mi nie zaliczyło zabicie Gasta? Bo te osiągnięcie nie jest zaliczone. Co się kuźwa odwaliło? Sama walka z Urgastem była dość fajna, nawet mi się podobała. Generalnie nie wiem, co się zrąbało, ale moby się tak dziwnie zachowują i są jakieś błędy po prostu. Spróbuję to rozwiązać, ten problem. Mam nadzieję, że nic z modami się nie zepsuło, bo to jeszcze nie ma być koniec tej serii. Nie tak to planowałem. A druga rzecz jest taka, że już będziemy kończyć. Jeżeli to zadanie nam się nie zaliczyło, no trudno, to zabiję go jeszcze raz.
I już w kolejnym odcinku będę mimo wszystko chciał na chwilę wrócić do Overworldu, żeby tam także coś pobudować, więc do zobaczenia.
Ladies. Good golly.